Dobrze, czyli tak, ja tu sobie użyję ściągawki, żeby nic nie przekręcić. Czyli pierwsze pytanie było takie, Ola. Czy można sobie uświadomić nieświadome?
Okej, dobra, to ja może jakiś graf uruchomię, żebyśmy nie pracowali na powietrzu, że tak powiem, tylko żebyśmy rozmawiały o rzeczach, które widzimy.
Tak,
Teraz powinien się pojawić graf.
Ojej, tak.
Jest graf, super, no dobra. Czyli pytanie było, czy można sobie nieświadome uświadomić?
Tak.
Na początek o czym w ogóle mówimy? Mamy tutaj na myśli nieświadome, czyli te aktywacje, które są na czerwono w naszym grafie. Bo mamy, tak jak mówiłam poprzednim razem, dwa poziomy aktywacji i ta aktywacja po stronie czerwonej jest nieświadoma, żeby nie mylić tego z podświadomym, tylko ona jest nieświadoma. I czy możemy sobie ją uświadomić? Możemy sobie ją uświadomić w ten sposób, że dostajemy feedback z otoczenia. Czyli to są takie rzeczy w naszym życiu, które się powtarzają i często jest tak, że ludzie nam mówią, że nie wiem, w danej sytuacji robisz zawsze to i to, reagujesz tak i tak. Jeśli mamy emocje aktywowane na poziomie nieświadomym, to może być tak, że jesteśmy wybuchowi w pewnych momentach na przykład i nie widzimy, że to nadchodzi, ale ludzie nam mówią, wiesz, jak jest taka sytuacja, to robisz to i to. I na takim poziomie sobie to można uświadomić, czyli poprzez taką autorefleksję. Natomiast nie da się tego kontrolować. Więc chodzi o to, że możemy stać się tego świadomi faktycznie. Wiemy, że mamy takie cechy, ale to jest trochę jak oglądanie filmu. Dopiero jak się ten film rozegra i my patrzymy w przeszłość, to możemy te cechy dostrzec. Natomiast w momencie, kiedy te rzeczy się dzieją, no to my nie mamy dalej nad nimi kontroli. Czyli nie możemy sobie ich uświadomić w tym sensie, że zdobędziemy nad nimi kontrolę jakąś i że będziemy wiedzieć, że nadchodzą. Nie.
Aha, czyli według Human Design jakby tego nie możemy zmienić.
Niczego nie <laughs> możemy zmienić. Znaczy możemy poziom swojej ekspresji zmienić, no bo możemy...
No tak, o to mi chodziło.
Tak, w niskiej ekspresji działać, albo w wysokiej, ale nie jesteśmy w stanie świadomie wiedzieć, kiedy te bramy się aktywują, jakby, dopóki się nie aktywowały.
Aha. Aha, dobrze. Czyli te z lewej nie pójdą na prawo tak całkiem.
To się nie wydarzy.
To się nie wydarzy. Dobrze, teraz drugie pytanie. Czy linie, bramy, kanały mogą być jednocześnie czerwone i czarne?
Czy mogą być czerwone i czarne?
No.
Mogą być czerwone i czarne i na przykład przykładem w moim grafie jest taka brama 34 tutaj, która wychodzi z centrum sakralnego. I jak widać, ona jest aktywowana tutaj na grafie zarówno na czerwono i czarno. I jak najadę tutaj na centrum sakralne, to widzicie po prawej i po lewej stronie aktywację. Po prawej jest aktywacja raz tej bramy na czarno, a po drugiej stronie aktywacja tej bramy jest na czerwono. Czyli może być tak, może być nawet 3 razy, 4 razy aktywowana ta sama brama. 5, nie wiem czy tak 6 to nigdy jeszcze nie widziałam, ale raz widziałam 5 razy aktywowaną tą samą bramę.
A właśnie, a jak to jest, że one są, te kanały są takie tylko do połowy? Jakie to ma znaczenie? Że to musi się każdy z każdym połączyć, czy bo one są takie niektóre poprzecinane jakby?
Znaczy to po prostu jest tak wizualnie może tutaj narysowane. Tych kanałów jest 36 i na przykład one, to jest jeden kanał, prawda?
Mhm.
Potem to jest drugi osobny kanał.
Aha, już rozumiem, no właśnie.
To jest trzeci kanał. To jest czwarty kanał.
Tak.
To jest na przykład piąty. To jest szósty. Więc one po prostu tak wizualnie wyglądają.
A.
Niektóre bramy należą do większej ilości niż do jednego kanału. Na przykład właśnie ta brama 34 może być i częścią kanału 3457, 3410, 3420 i tak samo brama 10 jest na przykład częścią trzech różnych kanałów. Także niektóre bramy są częścią tylko jednego kanału, na przykład tutaj nie ma innej możliwości, czy tutaj. Ale są takie bramy, które są częścią kilku kanałów. To się dzieje tutaj w tak zwanym obwodzie, w tak zwanym właśnie kanale integracyjnym, bo wszystkie pozostałe kanały, które mamy, są tak trochę, no nie ma takich powiązań, są niezależne. Natomiast tu jest takie powiązania i tu jest te kilka kanałów, które się tutaj wiążą, czyli tu, tu, tu i tu, które jak ktoś ma je zakolorowane, znam parę osób, które mają wszystkie tutaj aktywne, o jakby miały tak, to jest tak zwany kanał integracyjny i to tak naprawdę jest kilka kanałów, które są, jeśli są wszystkie aktywne, tworzą taką jedną strukturę, jakby jedną aktywację wspólną.
No właśnie.
I to jest w ogóle taka aktywacja, która jest najstarszą aktywacją w naszym grafie. To jest taka najbardziej pierwotna energia, jaką mamy. Zwierzęca.
Super, super. No właśnie, też się nad tym wcześniej zastanawiałam. I ostatnie pytanie. Aha, no to już odpowiedziałaś. Czy jedna brama może być aktywowana kilka razy i co to oznacza?
Mhm. Tak, no więc tak jak mówiłam, może być kilka razy aktywowana. I to zawsze oznacza, że jest jakiś taki nacisk na ten temat związany z tą bramą. Czyli na przykład jeśli jest tak, że masz bramę powiedzmy jakąś aktywną 3 razy, no to warto się tej bramie przyjrzeć, bo to coś oznacza. To znaczy, że to jest ważny temat, ważny motyw w twoim życiu, który jest z tą bramą związany, prawda? Tak jak ja mam tutaj bramę, tą 2 razy bramę mocy i jakby taka moc, bo to jest indywidualna nasza wewnętrzna moc, takie poczucie naszej wewnętrznej mocy i niezależności. I to jest na przykład bardzo ważny temat w moim życiu i faktycznie ta brama tutaj jest 2 razy zaktywowana, prawda?
I masz grupę Moc we mnie, z mocą. <laughs>
Tak, no i to słowo moc w ogóle się często gdzieś tam <laughs> przewija, jest grupa moc we mnie. Także jak widać, to wszystko się wiąże, prawda? To jest taki istotny temat, no. <laughs>
To jeszcze jak już tutaj widzimy ten graf, to jeszcze nam powiedz, a różni się między, właśnie nie wiem, czy mówiłaś na ten temat, że to jest czarny albo czerwony kolor.
No tak, mówiłam ostatnim razem, że to się różni, bo to są te, tak, to są te aktywacje.
Aha, to są te. Dobra, dobra.
Czyli czy brama jest aktywowana tak na przykład tutaj na świadomie, to będzie na czarno narysowana na grafie, jak będzie nieświadomie, to będzie na czerwono i te aktywacje tutaj to są zawsze z bramami powiązane, prawda?
A tak, dokładnie.
I w takiej sytuacji, jak pojawia się cały kanał, no to on się pojawia dlatego, że są dwie bramy na czerwono aktywowane.
Tak.